Dzień dobry. Aurelia Sobczak, portal WWL24. Rozwój, dynamizm, inwestycje, przypływ ludności to wszystko określenia, które idealnie pasują do miasta Marki. Dzisiaj ze mną w studio gospodarz tej niezwykle rozwijającej się dynamicznej miejscowości, burmistrz Marek, pan Jacek Orych. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Panie burmistrzu, tak jak już powiedziałam o tym dynamizmie, o tych inwestycjach, ale wiadomo, że jeżeli człowiek jest w takim wirze, w pracy, jest zagoniony, zawsze potrzebuje miejsca do wytchnienia, do odpoczynku. I ja właśnie chciałam porozmawiać o takich miejscach, które będą tworzone właśnie w Markach dla ludzi zmęczonych codziennością.
Tak, to pani w tym wstępie kilka słów użyła. Jedno z nich ten przypływ ludności, który w Markach od wielu lat obserwujemy. On jest faktycznie bardzo, bardzo dynamiczny i z roku na rok się zwiększa. Szczególnie to obserwujemy od momentu, kiedy została otwarta obwodnica Marek. Te ruchy deweloperskie są na tyle duże, że przypływ mieszkańców jest naprawdę bardzo duży, a przez to i wymagania, i potrzeby, które w mieście są, też wzrastają. Oczywiście możemy tu mówić o drogach, możemy mówić tu o szkołach, te rzeczy się dzieją i tych potrzeb jest bardzo dużo, no ale ta część rekreacyjna, wypoczynkowa też jest bardzo ważna, a miejsc takich do rekreacji, wypoczynku w Markach cały czas brakuje i staramy się właśnie tą lukę zapełnić. Może wolnymi krokami, ale również przy udziale i pomocy i pomysłowości mieszkańców. Przypomnę kilka inwestycji, które już powstały dzięki pomysłom mieszkańców z budżetu obywatelskiego, czy siłownie plenerowe, place zabaw, czy tor rowerowy pump track, który bardzo dużą popularnością się cieszy. Teraz jesteśmy na etapie realizacji dwóch inwestycji. Jedna to jest Plac Markiewicza, gdzie będzie stworzony plac zabaw z elementami zabawek dla osób niepełnosprawnych, dzieci niepełnosprawnych i modernizacja placu zabaw na rogu ulicy Cisowej i Wrzosowej, gdzie też tego typu elementy powstaną. I to, tak jak powiedziałem, są elementy z budżetu obywatelskiego, które zostały i przez mieszkańców wskazane i przegłosowane. Podpisaliśmy umowę również na modernizację tak zwanego Placu 10 Powieszonych, w okolicach pomniku 10 Powieszonych. To jest może oczywiście nie jakaś tam część rekreacyjna, gdzie w tym miejscu powstanie Skwer Pamięci Narodowej, takie miejsce w Markach, gdzie różnego rodzaju uroczystości patriotyczne już się odbywają, a w przyszłości również tam będą. Lada chwila, już podpisałem dokumenty po raz kolejny, mówię niestety po raz kolejny, ogłaszamy przetarg na przebudowę, rozbudowę placu przy ulicy Sportowej, gdzie już funkcjonuje Tak zwane miasteczko Nivea, gdzie kilka lat temu, niestety kilka lat temu, bo to przeciąga się z roku na rok, też dwa elementy z budżetu obywatelskiego zostały tam przez mieszkańców wskazane. My ten projekt poszerzyliśmy, doprojektowaliśmy dodatkowe elementy typu siłownia plenerowa, miejsce na gastronomię, miejsce na odpoczynek, jak również park wodny. I kilkukrotnie, 3 razy ogłaszaliśmy przetarg bez powodzenia. Albo ta kwota była bardzo wysoka, albo nie było chętnych do zrealizowania. Teraz po raz czwarty ogłaszamy ten przetarg i mam nadzieję, że tym razem, patrząc po wynikach poprzednich przetargów na te place zabaw, o których powiedziałem, w końcu znajdzie się wykonawca i będziemy mogli w tym roku zacząć to miejsce wyczekiwane przez mieszkańców i bardzo potrzebne w Markach.
Czyli rozumiem, że będzie miejsce dla odpoczynku, że rodzice będą mieli gdzie pójść ze swoimi pociechami. Ja jestem przekonana, że to będą cudowne miejsca, aż chce się być dzieckiem, <laughs> ale już nie mam takiej możliwości, zawsze mogę przyjść z jakimiś dziećmi. Ale jeszcze chciałam się Pana dopytać o ten skwer pamięci, dlatego że to dobrze jest połączyć miejsce wypoczynku jednocześnie z miejscem jakiejś refleksji.
Mhm. Tak, no to jest miejsce dla mieszkańców Marek i znane i bardzo ważne. Tak jak powiedziałem, tam znajduje się pomnik ku pamięci 10 powieszonych, którzy podczas II wojny światowej zostali właśnie w tamtym miejscu powieszeni na trasie kolejki mareckiej jako pewnego rodzaju ostrzeżenie dla ludności cywilnej. I to jest miejsce dla nas, dla mieszkańców Marek, takim, jeśli chodzi o uroczystości wszelkiego rodzaju patriotyczne, no, można powiedzieć najważniejsze miejsce. Pomnik kilka lat temu przeszedł pewnego rodzaju metamorfozę, natomiast otoczenie tego miejsca, tego właśnie pomnika ma wiele do życzenia. Postanowiliśmy, żeby połączyć kilka funkcji, no, powiedzmy swego rodzaju skweru, no, tak jak pani powiedziała, żeby można było też podejść i taką chwilę zadumy też tam spędzić, ale też i elementy z naszej historii. To będą tablice, które będą nawiązywały do historii Polski, historii regionu, Bitwy Warszawskiej czy Powstania Warszawskiego. Tam też już są zabezpieczone dwie takie szklane, jak to nazwać, cegły, w których znajduje się ziemia z dwóch miejsc, które są poza granicami Polski, z cmentarza Łuczakowskiego i cmentarza na Rosie, gdzie właśnie te miejsca ważne dla Polaków, ta ziemia została już dla Marek przywieziona, jest przygotowana i w tej też ten element nasz historyczny w tym miejscu właśnie w Skwerze Pamięci Narodowej będzie umiejscowiony.
To jest bardzo ważne właśnie. Chciałam, żeby Pan o tym powiedział.
Właśnie ja bardzo się cieszę, dlatego że te cegły będą przypominały też o historycznym znaczeniu drugich kresów II Rzeczpospolitej, gdzie w zasadzie jest nasza tożsamość bardzo silnie osadzona i zresztą bardzo ważne miejsce, bo jak pan powiedział, że ta ziemia z cmentarza na Rosie, to przecież należy pamiętać, że serce marszałka Piłsudskiego właśnie spoczywa na cmentarzu na Rosie.
Zdecydowanie tak.
No dobrze, czyli no jest takie wrażenie. Ja już bardzo oczekuję, żeby móc tam pójść, poodpoczywać i też zastanowić się nad historią i nad przyszłością, bo przeszłość tworzy teraźniejszość i przyszłość.
I przyszły. No, cieszę się, że jedno zdanie, że się udało, bo to też niestety ze względu na problemy inwestycyjne, no tak widzimy, jak to wygląda niestety teraz, jeśli chodzi o rynek wykonawców.
Mhm.
Też przetarg był po raz kolejny ogłaszany i w końcu udało się wyłonić wykonawcę. Ta umowa jest podpisana, więc prace niedługo ruszą.
To trzymam kciuki, gratuluję i oczekuję zakończenia już inwestycji. No dobrze, ale mówimy o tych inwestycjach bardzo dużo, o miejscach odpoczynku, relaksu, o miejscach, które jak gdyby zmuszają nas do zadumy. Powiedział też pan bardzo pięknie o mieszkańcach, dlatego że mówił pan, że dużo inicjatyw społecznych było, pomysłów.
No, zdecydowanie tak, co nas bardzo cieszy. Wiemy, że tych potrzeb na tego typu miejsca jeszcze w Markach jest dużo i mam nadzieję, że sukcesywnie, małymi krokami będziemy te wszystkie pomysły wypełniać. Oczywiście wszystkiego naraz się nie da zrobić, ale tak jak mówi, powoli będziemy je realizować, żeby te miejsca, które niedaleko są naszych domów, to nie chodzi o to, żeby zrobić jedno centralne dużą atrakcję, a powiedzmy taka małe dzieci z rodzicami, wiadomo, że dziecko samo w takie miejsce nie pójdzie, będzie musiało jednak dużą odległość no, pokonać, żeby się na to miejsce dostać. Stąd małymi krokami te miejsca, gdzie oczywiście możemy, staramy się zagospodarować i mówię, te pomysły mieszkańców bardzo nam przy tym pomagają.
Ale widzi pan, ja też zmierzam do tego, że pomysły mieszkańców to jest wspaniała idea, dlatego że jeżeli słuchamy mieszkańców, to realizujemy ich cele i sprzyjamy ich życiu. Ale mieszkaniec ma także wpływ, może mieć wpływ finansowy.
Mhm. Zdecydowanie tak. No, to już tą akcję, którą od kilku lat również w Markach prowadzimy, związaną z zachęceniem do płacenia podatku w Markach. No teraz ostatnio ta dyskusja jest bardzo, bardzo duża, jeśli chodzi o ten nasz budżet, z czego się składa, na co te pieniądze wydajemy. No, wskazanie miejsca zamieszkania w Markach, nawet niekoniecznie meldunku, bo to ma duże, duże znaczenie, też niedużo osób zdaje sobie sprawę, że nie muszę być zameldowany w Markach, żeby podatki pracowały na wszelkiego rodzaju inwestycje, nie tylko te, o których mówiliśmy, te rozrywkowe, ale te inwestycje związane ze budową szkół, budową dróg, ale również na nasze codzienne życie, wszelkiego rodzaju imprezy kulturalne czy sportowe, to również One są finansowane z naszego budżetu. Wskazanie miejsca zamieszkania w PIT-cie, czy to przez formularz ZAP-3, czy teraz jest wygodniejszy, łatwiejszy sposób przez ten portal stworzony przez Ministerstwo Finansów do rozliczenia PIT-u, powoduje to, że część pieniędzy z naszego PIT-u, kwota od jednego mieszkańca to jest ponad prawie 1800 zł, więc jest znacząca suma, a szacujemy, że w Markach osoby, które mieszkają, a nie wskazały miejsce zamieszkania Marki, to jest około 10 tysięcy osób.
To jest spora suma, oczywiście, że tak.
Więc to mówimy też o bardzo dużej liczbie osób, więc to są pokaźne, pokaźne środki, które można przeznaczyć właśnie czy na inwestycje, czy na te projekty miękkie, które z budżetu realizujemy.
Czyli szanowni Państwo, pamiętajcie, że macie duży wpływ na rozwój miejscowości, w której żyjecie. No dobrze, bardzo dziękuję za spotkanie. Przypominam Państwu, że moim gościem był pan Jacek Orych, burmistrz Marek. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.
Nadchodzi ten czas w roku, gdy rozliczamy się z Urzędem Skarbowym. Ale którym? Mieszkam w Markach, tu płacę podatki, tu zyskam nowe inwestycje. Każdy, kto rozliczy podatek w Markach, buduje nasze miasto. Jedna osoba to średnio 1800 zł na rozwój. Gdyby wszyscy mieszkańcy wskazali Marki jako miejsce zamieszkania, miasto zyskałoby dodatkowo 18 milionów złotych rocznie. Żeby pieniądze z podatków trafiły do Marek, wystarczy zameldować się w Markach lub złożyć formularz aktualizacyjny ZAP-3 lub najprościej zmienić adres zamieszkania w przygotowanym przez Urząd Skarbowy zeznaniu rocznym na platformie internetowej Twój e-PIT. Taka możliwość pojawiła się po raz pierwszy 15 lutego 2019 roku. Niezależnie którą z trzech metod wybierzesz, Twoje pieniądze będą pracować dla Marek. Dlaczego warto rozliczyć PIT w Markach? Bo każdy na tym skorzysta. I dziecko, i dorosły. Dzięki mieszkańcom, którzy w zeznaniu rocznym podadzą Marki jako miejsce zamieszkania, miasto może zyskać nowe środki na inwestycje. Tyle możemy razem zrobić. Wystarczy, że wybierzesz jeden z trzech sposobów rozliczenia PIT dla Marek, a twoje pieniądze będą pracować lokalnie. A przecież jest tyle do zrobienia w mieście. To jeszcze raz, jak przekazać pieniądze z podatków do Marek, zameldować się w Markach lub złożyć formularz ZAP-3 i wysłać go do Urzędu Skarbowego w Wołominie. A najprościej zmienić adres zamieszkania w przygotowanym przez Urząd Skarbowy zeznaniu rocznym na platformie internetowej Twój e-PIT. Proste! Razem możemy więcej. Marki, włącz się i bądź aktywny!